Nie mierz swoją miarą. Jeżeli ty nie okłamałbyś kobiety, bo jesteś szczery i rycerski, to jeszcze nie oznacza, że ona nie zrobi tak wobec ciebie. Kobieca natura jest inna i nic na to nie poradzisz. Jeżeli tego słuchasz, to prawdopodobnie poznajesz lub utwierdzasz się w przekonaniu, jak jest naprawdę. Bad boye znają zasady gry. Doświadczali tego mężczyźni przed nami, będą doświadczali po nas. Jedną z perełek w kulturze, która mówi wprost o ryzyku, jest piosenka Budki Suflera pod jakże znamiennym tytułem Nie wierz nigdy kobiecie.
Nie wierz nigdy kobiecie, nie ustępuj na krok, bo przepadłeś z kretesem, nim zrozumiesz swój błąd.
Ciąg dalszy nastąpi.